Nie chcę nic mówić, ale moja ulubiona alejka wierzbowa właśnie opa, jest z pierwszą warstwą świeżego asfaltu. To są Szczepanowice i zaraz tutaj płynie Dunajec i biegnie VeloDunajec, nowe odcinki. Fajne, nie? Patrzcie, nawet są specjalne, naturalne stojaki dla influencerów. Tak sobie można jechać. Taka obok, zaraz wam pokażę lepiej.